Witajcie, witajcie, z tej strony Klaudia. Wreszcie witam się z Wami w odcinku ubraniowym i słuchajcie, dzisiaj będziemy sobie mierzyć. Będziemy mierzyć rzeczy z Zary, ale nie będą to takie zwykłe rzeczy. Mogę się założyć, że część z Was, podobnie jak ja, przeglądając e, jakieś oferty sklepów sieciowych, trafiła na rzeczy, które hmm, były wątpliwej urody. Ja często widząc takie rzeczy zastanawiam się, kto to w ogóle kupuje, bo często są to rzeczy, które nie kosztują najmniej, a po drugie, kto w ogóle dobrze w nich wygląda, dlatego że nawet modelki na zdjęciach no nie wyglądają w nich najlepiej. Dlatego właśnie postanowiłam zamówić kilka takich rzeczy, które wpadły mi w oko, <laughs> mówiąc tak przewrotnie, i poprzymierzam je sobie i sprawdzimy, czy rzeczywiście są to takie buble, czy może pozytywnie się zaskoczymy i będzie to coś, co będę chciała nosić. I na wstępie tylko podkreślę, że są to moje subiektywne odczucia co do tych rzeczy, nie co do osób, którym się te rzeczy podobają, bo jak wiemy, każdy ma inny gust i to, co mi się podoba, może się nie podobać komuś innemu i odwrotnie, więc no, nie wszyscy jesteśmy tacy sami, także proszę bez hejtu. No i dobra, przechodzimy do przymierzania. Ok, i witam Was już w pierwszej rzeczy. To jest taki oto kombinezon, słuchajcie. Jest on z takiego bardzo elastycznego materiału, taki trochę a la rajstopa, tylko taka grubsza, z taką teksturą niebieską, taką błękitną. E, ogólnie jest on bardzo wygodny, muszę przyznać. Całkiem taki przyjemny w noszeniu, nie czuć go naprawdę. E, z tym, że no, ja się zastanawiam, gdzie ja bym miała coś takiego założyć, bo na siłownię chyba to nie jest najlepsze rozwiązanie. Do chodzenia gdzieś po mieście też niekoniecznie. No, oryginalności to temu produktowi, temu kombinezonowi odmówić nie można, ale no, uroda tutaj też pozostawia <laughs> wiele do życzenia. I w ogóle tak, no, z tyłu na pupie nie układa się on najlepiej. Jeśli chodzi o w ogóle podkreślanie tutaj wszelkich niedoskonałości, no to również na minus, bo tutaj wszystko nam po prostu wychodzi. Wszystko tak prześwituje nieładnie. Tu jeszcze są te takie wycięcia, które nie wiem, mają chyba tutaj powodować, że nasza talia ma się wydawać węższa. No ale tutaj też jak ktoś ma więcej ciałka, to niekoniecznie się to sprawdzi. Dekolt jest dosyć głęboki, tak szczerze mówiąc, aż za bardzo. Ja mam to w rozmiarze S. I cena tego kombinezona to dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, więc no dosyć dużo jak na coś takiego. Nie wiem, dajcie znać, co o tym myślicie. Dla mnie jest to wątpliwej urody produkt.
I naprawdę nie wiem, gdzie ja bym miała to ubrać. Nawet po domu bym chyba tego nie chciała nosić. Ok, i od razu przechodzimy do drugiej rzeczy i to również jest kombinezon. Tym razem jest to coś takiego luźnego i słuchajcie, o ile ja lubię takie <laughs> oversize'owe rozwiązania, naprawdę jest to coś, co często wykorzystuję w stylizacjach, no to tutaj tego luzu mamy troszeczkę za dużo i jak dla mnie jest to po prostu taki worek, w którym nie wiem naprawdę, kto miałby dobrze wyglądać, bo no ja jeszcze jestem takiej normalnej budowy ciała, ale jak dziewczyna jest jeszcze szczuplejsza ode mnie, no to przyznam szczerze, że po prostu to wszystko by na niej wisiało. Te nogawki to tutaj są tak szerokie, słuchajcie, nawet chyba szersze od kulotów, ale już abstrahując od tych nogawek, tu i tutaj jest strasznie dużo luzu i tutaj tworzy nam się taka bania i po prostu to nie wygląda dobrze. Nie wiem, może gdyby tu dodać jakiś pasek w talii, to może jakoś udałoby się to uratować. I ja mam to również w rozmiarze S i cena tego kombinezona to jest sto trzydzieści dziewięć złotych i wydaje mi się, że za, za takie pieniądze można znaleźć po prostu coś fajniejszego, coś, co fajniej e, współpracuje z sylwetką i nadaje jej kształtów. A tutaj to po prostu mamy taki po prostu worek. O. No jest wygodny, to trzeba przyznać, ale no nic oprócz tego pozytywnego tutaj ten kombinezon nie robi. No oczywiście dla mnie nogawki są za długie, ale to akurat w tym przypadku jest najmniejszy problem. Ok, kochani, i teraz prezentuję się Wam w takim oto zestawie. Jest to taka tunika, w zasadzie sukienka, można by rzec. I do tego są takie spodnie dzwony, tutaj z rozcięciem. I jest to zestaw lniany, więc materiał taki naturalny, zresztą bardzo przyjemny, taki przewiewny. Na lato myślę, że akurat. Natomiast no, uroda tego zestawu pozostawia dla mnie bardzo wiele do życzenia. E, myślę, że nawet osoba wysoka nie wyglądałaby w tym dobrze, bo po prostu tak samo tworzy nam się tutaj taki worek, który w żaden sposób nie modeluje nam sylwetki. Wręcz przeciwnie, całkowicie ją ukrywa. No nie wiem, może jeśli ktoś ma jakieś niedoskonałości, które chce ukryć, no to się to sprawdzi. Może dla kobiet w ciąży się to sprawdzi, ale szczerze mówiąc, nawet i ten wzór nie jest jakiś taki zachęcający. I dla mnie to trochę wygląda jak piżama, taka ogromna piżama. Może te spodnie same w sobie, one tutaj na górze są takie dopasowane, no takie typowe dzwony. Może te spodnie jakoś by wyglądały do jakiegoś tam białego t-shirta czy do jakiejś tam innej bluzki. Ale zakładam to w zestawie, bo tak też było zaproponowane na stronie, więc no, robimy tak, jak Zara proponuje. I jeśli chodzi o cenę, to w ogóle obie te rzeczy zamawia się oddzielnie i góra kosztuje dwieście czterdzieści dziewięć złotych, natomiast dół, czyli spodnie sto trzydzieści dziewięć, także no, te ceny też nie są najniższe, no prawdopodobnie dlatego, że właśnie są one lniane, ale no mimo wszystko jak dla mnie na minus. No nie wiem, dajcie znać, co wy myślicie, ale wydaje mi się, że naprawdę chyba mało kto mógłby w tym wyglądać dobrze.
Ok, i słuchajcie, robimy teraz zbliżenie na legginsy. E, ja generalnie fanką legginsów nie jestem, może oprócz sytuacji, w której zakładamy je do ćwiczeń, na jakieś treningi, to ok. Ale niestety bardzo często widzę dziewczyny, które normalnie po ulicy chodzą w legginsach. E, jeszcze czarne jestem w stanie zaakceptować, ale to, co mnie najbardziej denerwuje, to właśnie legginsy w takich kolorach cielistych. E, I czasami po prostu jak widzisz, widzi się taką osobę na ulicy, to się zastanawia, czy ona w ogóle ma coś na dole założone. I dopiero z bliska widać, że no są legginsy, a takie legginsy po prostu podkreślają wszystkie niedoskonałości i poza tym no nie wyglądają najlepiej, wyglądają trochę kiczowato moim zdaniem. No i właśnie takie też zamówiłam z Zary. One są troszeczkę grubsze, bo są takie dzianinowe i dodatkowo mają jeszcze takie prążki. No i są właśnie w takim kolorze beżowym, takim cielistym. Od razu na pierwszy rzut oka to, co się rzuca, chociaż ja postaram się to zakryć, żebyście tego nie widzieli, to jest camel toe, dlatego że on tutaj, one tutaj właśnie w tej części, w tej sferze mają po prostu tak zrobione przeszycie, tak niefortunnie, że po prostu to wszystko od razu tworzy nam właśnie ten niezamierzony i niechciany efekt. No i cóż ja mogę Wam więcej powiedzieć? No, uważam, że takie legginsy to jest coś no, kiczowatego, coś, co nie świadczy dobrze do, o osobie, która je zakłada. I uważam też, że sklepy sieciowe nie powinny promować czegoś takiego, a jeśli już, to po prostu proponować jakieś rozwiązania, z czym to nosić, jak to nosić, do czego to jest, dlatego że wydaje mi się, że dziewczyny niektóre nie wiedzą po prostu, jak to nosić i nie wygląda to najlepiej. Przyznam się, że ja kiedyś też nosiłam legginsy, często też zdarzało mi się zakładać je w różnych dziwnych kolorach, między innymi też właśnie w takim cielistym, ale zauważyłam swój błąd i teraz po prostu staram się tego unikać i nie podoba mi się to i też będę wszystkich zawsze pouczać w tej kwestii, że takie legginsy nie wyglądają najlepiej. Okej, i słuchajcie, kolejny kombinezon. Po prostu śmiać mi się chce, jak przymierzam te rzeczy, bo po prostu wyglądają, no, nieciekawie, no. Ale co jak co, ten kombinezon na pewno sprawdziłby się na imprezę w, w stylu lat osiemdziesiątych. Od razu Abbę mam w oczach, jakoś nie wiem dlaczego, te nogawki takie. I po prostu chciałoby się tańczyć. Gorączka sobotniej nocy po prostu i jazda. Materiał jest całkiem przyjemny, taki dzianinkowy, ale no sam kombinezon po prostu no nie wygląda najlepiej na sylwetce. Nie układa się najfajniej. Podkreśla niedoskonałości, mimo że jest taki prążkowany, to i tak nic to nie daje, dlatego że ten materiał jest cienki i taki prześwitujący.
I jeszcze tu dodatkowo ma takie pośrodku przeszycie, które nie wiem, co ma na celu, tak szczerze mówiąc. Oczywiście tutaj wszystko również wystaje, także nic nie ukryjemy. Dekolt bardzo głęboki i ona jest w ogóle ona, on jest wiązany tutaj na szyję. O, to coś takiego. Nie wiem, dajcie znać, co myślicie. No ja mówię, na imprezę w stylu lat osiemdziesiątych jak najbardziej, tylko trzeba by było troszeczkę kilogramów zrzucić, ale tak to polecam. W innym wydaniu tego nie polecam, bo tak naprawdę no nie wiem, gdzie ja bym miała w tym iść, bo na wakacje na pewno bym tego nie założyła, gdzieś na plażę czy, czy nawet na jakiś spacer. Po domu też raczej bym w tym nie chodziła. Co do ceny to jest osiemdziesiąt dziewięć złotych i rozmiar S. No i przed nami, słuchajcie, kolejny przepiękny zestaw wykonany z takiej dzianiny o takim grubszym splocie, taki sweterkowy. I zarówno góra, jak i dół właśnie są z tego samego materiału. No i tutaj taki wielokolorowy wzór, motyw. No i jest to również zestaw zaproponowany przez Zarę w rozmiarze S, czyli jak widzimy góra to zdecydowanie bardzo luźny model, czyli taki oversize'owy, no a spodnie takie rozszerzające się ku dołowi, takie niby dzwony. Bardzo przewiewne, nie mogę powiedzieć, że nie jest to wygodne, natomiast no cały ten zestaw nie wiem, w jakim celu miałby zostać założony. Bo powiem szczerze, że nawet na imprezę przebieraną jakąś bym chyba tego nie ubrała, bo też nie jest to w jakimś konkretnym klimacie. Nie wiem, czuję się jak jakaś yy, kobieta z Kazachstanu. Nie wiem dlaczego, jakoś tak mi się to kojarzy z jakimiś takimi strojami ludowymi. <laughs> Nie mam pojęcia dlaczego. No ale nie wygląda to najlepiej. Nie jest to ładne. O ile sama góra, myślę, że mogłaby się sprawdzić. Nie neguję tego i myślę nawet, że może być to jakiś taki motyw e, modny w najbliższym czasie, dlatego że te bez, bezrękawniki ponownie wracają teraz do łask. No natomiast w tym zestawie z tymi spodniami no nie za bardzo. I też zastanawiam się w ogóle, kto wpadł na pomysł stworzenia spodni w takim materiale. Z takiego, przepraszam, stworzenia spodni z takiego materiału. O, źle powiedziałam. Bo no, ani to nie jest nic takiego praktycznego, ani też nie jest to nic ładnego. <laughs> Nie mam pojęcia, czym się ktoś kierował. I zarówno górę, jak i dół kupuje się oddzielnie. I obie te rzeczy kosztują sto trzydzieści dziewięć złotych. Także coś takiego. Dajcie znać, czy byście coś takiego ubrali, gdzie byście w tym poszli. Nie wiem, może do cyrku? Hmm? I ponownie, słuchajcie, robimy zbliżenie na dół i mamy tutaj do czynienia z takimi leginsami, z tym, że nie są to takie zwykłe leginsy, bo są one rozszerzające się ku dołowi, czyli takie typowe dzwony. Ja wiem, że teraz dzwony wracają do łask i są coraz bardziej przez wszystkich polecane i zachwalane i ja nie mam też nic przeciwko, natomiast w wydaniu takim leginsowym, tak jak tutaj, wydaje mi się, że nie wygląda to najlepiej i one jeszcze dodatkowo mają takie prążki tutaj po długości i nie wiem, dla mnie sprawia to, że one nadają się jedynie na jakąś imprezę przebieraną w stylu lat osiemdziesiątych. One też podkreślają wszystkie niedoskonałości. Jeśli ktoś ma coś do ukrycia, to niestety, ale one to podkreślają, więc no, uważam, że nie jest to najlepsze rozwiązanie i nie jest to rozwiązanie przede wszystkim dla każdego. Oczywiście wiadomo, że nie wszystko musi być dla każdego, ale po prostu jakoś one nie wpadły mi w oko i też przez to, że one są po prostu takie leginsowe, to uważam, że nie jest to rozwiązanie na pewno na co dzień, a w innej sytuacji nie wiem, gdzie miałabym je założyć. No tak jak mówię, tylko chyba na jakiś bal przebierańców, ale chyba też <laughs> nie do końca bym się na nie skusiła. Wolałabym chyba, wolałabym chyba już tą niebieską, ten niebieski kombinezon, który przed chwilą mierzyłam. <laughs> Bardziej mi się wpisuje w klimat lat osiemdziesiątych. No, także tak to wygląda. Nie wiem, dajcie znać, co sądzicie. Ja nie neguję dzwonów i w ogóle też nie neguję tego, że moda lubi powracać i że powraca, bo naprawdę e, często fajne stylizacje z tego można stworzyć, ale no w tym przypadku po prostu mm, mm, tu coś nie pykło po prostu. I ostatnią rzeczą, jaką chciałam Wam pokazać, jest taka oto sukienka, również taka dzianinowa z grubszym splotem. Ona jest w rozmiarze S i jest to w ogóle kolekcja limitowana, więc śpieszcie się, bo zaraz może jej nie być. I ona kosztuje sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, więc no dosyć sporo. No i cóż, cóż ja Wam mogę powiedzieć na ten temat? Nie wiem w ogóle, o co chodzi z tymi dzianinowymi materiałami. Czy to jest jakiś teraz trend, o czym ja nie wiem, czego ja się gdzieś tam nie doszukałam i nie dopatrzyłam. Dlatego, że no już kolejna rzecz, która jest wykonana z takiego materiału. No i cóż, no generalnie uważam, że jest to niezbyt fajna sukienka. Jest ona w ogóle przez to, że ten materiał właśnie tutaj został wykorzystany, to jest ona dosyć ciężka. I w ogóle tak ciężko wygląda na sylwetce moim zdaniem. Nie robi tutaj nic dobrego. Tu jeszcze jest wiązana właśnie na te e, takie kokardki, co uważam też, że nie jest najlepsze, a jeśli już, to mogło to być po prostu rozwiązane w taki sposób, żeby te ramionczka były, te, no ramionczka, żeby one były po prostu takie cieniutkie, leciutkie. A tak to to wszystko jeszcze bardziej obciąża tą sylwetkę. Nie wiem, ja bym w ogóle się chyba tego pozbyła jakoś, spróbowała to jakoś poprzerabiać, żeby, no żeby nie trzeba było tutaj się bawić też z tymi tutaj pozostającymi elementami i tak dalej, bo nie wygląda to najlepiej. Dekolt jest dosyć, dosyć głęboki, taki a la serek. No i generalnie ten kolor, to takie niby przechodzenie cieniowane.
To nie jest coś, co mi się podoba, nigdy mi się to nie podobało. Wiem, że to teraz wraca i że coraz więcej tego jest w sklepach, ale no, do mnie to nie przemawia. Yy, ale w ogóle sam model, no nie wiem, jakoś takie wydało mi się to takie niezbyt korzystne dla sylwetki i ta długość jakaś taka dziwna. No nie wiem, nie wiem, no mam mieszane odczucia co do tego. Na wakacje myślę, że to by było ok, ale mówię, no nie jest to jakoś super wygodne, nie czuję się w tym swobodnie, dlatego że jest to bardzo ciężkie, tak ciągnie w dół, aż po prostu czuję, jak mnie to tak w dół ciągnie do podłogi. Także tak to wygląda. Nie wiem, dajcie znać, czy ubralibyście coś takiego, czy Wam się to podoba. No i cóż, była to ostatnia rzecz, także za chwilę się żegnamy. Okej, kochani, w tej pięknej dzianinowej sukience żegnam się już z Wami. Dajcie proszę znać, co sądzicie o rzeczach, które Wam pokazywałam. Czy tak jak ja nie jesteście do końca zafascynowani tymi propozycjami Zary, czy też może podobają Wam się te rzeczy. Ja niestety nie zmieniłam zdania i żadnej z tych rzeczy bym nie kupiła. I też myślę, że nawet po domu bym nie założyła, z wyjątkami tych kilku rzeczy, które założyłabym na jakiś bal przebierańców. <laughs> Jeszcze raz tylko chcę podkreślić, że są to moje subiektywne odczucia, nie krytykuję nikogo, komu się te rzeczy podobają, bo po prostu jesteśmy różni i tak po prostu jest skonstruowany świat. <laughs> Zapraszam Was na mojego Instagrama, na mojego vloga i cóż, do zobaczenia niebawem. Buziaczki, pa pa!